PKW rozlosowała numery list wyborczych i jeśli wierzyć deklaracjom polityków, wszystkie partie są uszczęśliwione. Każda swój numer traktuje jako szczęśliwy omen. Choć pewnie największa radość panuje w Solidarnej Polsce, bo jej listę wyborcy napotkają przed listą PiSu. A ponieważ już w niedzielę kanonizacja Jana Pawła II, ten temat też żyje w kampanii. Dzisiaj śladami papieża podążał Jarosław Kaczyński. Niespodziewanie do Rzymu poleci jutro Donald Tusk. Paweł Płuska.
Jednak dziś, choć przez moment, to było najważniejsze miejsce i chwila. Losowanie numerów list w wyborach do Europarlamentu. Zadowoleni są wszyscy, ale ci politycy chyba najbardziej.
Myślę, że ten szczęśliwy los jest zapowiedzią szczęśliwego wyniku dobrego wyniku dla Solidarnej Polski i tak do tego podchodzimy, ale szczęściu trzeba pomóc.
Wszyscy pozostali próbowali znaleźć coś, co mogłoby nadać wylosowanej cyfrze jakiś charakterystyczny znak, bo w końcu jedynka jest tylko jedna, a trzeba zrobić coś, co spowoduje, że wyborcy szybko zapamiętają i będą kojarzyć numer z komitetem wyborczym.
Numer 3.
Okazało się to łatwiejsze niż mogłoby się wydawać.
Dla mnie osobiście to bardzo szczęśliwy numer. Ja się urodziłem trzeciego, imieniny mam trzeciego.
4 po angielsku four, zaraz się kojarzy for you.
Syn do mnie często mówi high five, także ja jestem bardzo zadowolony.
Im dalej, tym gorzej, ale z pomocą czasami, jak w tym przypadku, przyszli klubowi koledzy. Koalicjanci po losowaniu musieli chyba najwięcej nakombinować, by wymyślić coś ciekawego.
To oznacza ósmą kolejną wygraną Platformy w wyborach. No, najgorzej.
9% to 6 mandatów, numer 9 Polskie Stronnictwo Ludowe.
Same listy i numery to jednak nie wszystko. Kampania trwa, politycy są dosłownie wszędzie. Liderzy Prawa i Sprawiedliwości byli dziś m.in. na Podhalu.
Góry są też symbolem skały, bo są ze skały.
Na symbolicznej skale, posługując się ewangelicznymi skojarzeniami, PiS chce budować nową Polskę. Taką, jaką ich zdaniem chciałby widzieć Jan Paweł II. Zresztą ta dzisiejsza podróż była trochę podróżą jego śladami.
My dzisiaj, znów odwołam się tutaj do Jana Pawła II, stoimy przed wielką próbą sumień. Ta próba powinna rozstrzygnąć. Powinna rozstrzygnąć o tym, jaki będzie polski dom.
Prezes PiS w Zakopanem pod pomnikiem papieża złożył kwiaty. Później odwiedził jego rodzinny dom w Wadowicach. Ogromna, bo ponad 100-osobowa grupa parlamentarzystów PiS jedzie też na kanonizację.
Wszystkie drogi w niedzielę prowadzą do Rzymu.
Wszystkich najważniejszych osób w państwie, bo oprócz prezydenta czy marszałków Sejmu i Senatu, którzy wyjazd zapowiadali wcześniej, nagle postanowił lecieć też premier Tusk.
Jeśli będzie taka możliwość, jeśli nie będzie jakichś No, radykalnych odpukać zdarzeń, które by kazały któremuś z nas, prezydentowi, premierowi, pozostać w kraju, to będę w Watykanie.
Według Lewicy te wszystkie wyjazdy to w dużej mierze element kampanii wyborczej, choć niektórzy z tej strony zapowiadają, że będą oglądać samą uroczystość.
Dla mnie jest to wielkie też przeżycie. Pamiętam pielgrzymki.
Ryszard Kalisz miał okazję spotkać Jana Pawła II. Młodszy polityk Lewicy chyba nie. Wybrał weekend na działce.
Ja będę odwiedzał ogrody działkowe i będę przekonywał do głosowania na Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Pytanie, czy będzie kogo? Paweł Płuska, Fakty.